Witam. Chciałbym omówić na pewnym przykładzie z polskiej polityki, jak manipuluje się społeczeństwem i wodzi za nos tak, że nie widzi ono bez sensu w swoich obawach i twierdzeniach. Wczoraj przeczytałem coś, czego się mogłem wcześniej oczywiście spodziewać, mianowicie Porozumienie nie poprze proponowanych zmian do nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji, które miałyby wyeliminować z polskiego rynku takie media, w których udział kapitału zagranicznego nie przekracza 49%. Jest ona nazywana ustawą Lex TVN, gdyż mogłoby to zlikwidować z polskiej przestrzeni medialnej stację TVN, należącą do amerykańskiego koncernu Discovery. Od jakiegoś czasu trwa wrzawa, że oto PiS po raz kolejny chce zlikwidować nieprzychylne mu media. Oczywiście, gdyby udało się przepchnąć taką ustawę, z pewnością znacznie zmniejszyłoby to pluralizm medialny w Polsce. Jednak według mnie jasnym jest, że ta nowelizacja została od początku przeznaczona na stracenie. Czemu tak uważam? Najpierw zadajmy sobie pytanie, czy rząd ma interes w likwidacji TVN? TVN to stacja kojarzona raczej z Platformą Obywatelską i jej przybudówkami, czyli teoretycznie największego wroga koalicji rządzącej. Jednak fakt, że propaganda obu koalicji opiera się głównie na negatywnej narracji kierowanej przeciwko drugiemu, sprawia, że tak dotkliwy cios wymuszałby całkowitą zmianę dotychczasowej narracji. Wybory prezydenckie z 2020 pokazały, że kiedy kandydat KO został zmieniony na znacznie bardziej medialnego, to Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz, którzy mieli realne szanse na zwycięstwo w drugiej turze, zaczęli gwałtownie tracić, co uratowało być może prezydenturę Andrzeja Dudy. Oznacza to, że obie te koalicje potrzebują siebie nawzajem. Walczą ze sobą, ale nie mogą bez siebie żyć. Koalicja rządząca to wie i wątpię, by zadała tak dotkliwy cios. Tak samo jak planowany podatek medialny z lutego według mnie miał stłamsić raczej takie pośrednie media, ale nie gigantów jak TVN. Poza tym większość parlamentarna Zjednoczonej Prawicy jest minimalna, a sama koalicja podzielona i skłócona. Nawet w poprzedniej kadencji sądzę, że wielu jej posłów zagłosowałoby przeciw takiej nowelizacji, gdyż gdyby w jakiś sposób podpadli swoim liderom, nie mieliby się gdzie pokazać, gdyby nie było TVN. Na koniec zaś nie sądzę, że polski rząd zdecydowałby się na tak radykalne posunięcie względem USA. Czemu jednak mieliby wnosić pomysł takiej nowelizacji z myślą, że ona i tak nie zostanie przegłosowana? Jest kilka opcji. 1. Zjednoczona Prawica od lat głosi walkę z postokrągłostołowym układem, którego jednym z symboli ma być właśnie TVN. Jednak efekty tej walki są mizerne. Być może chodzi o pokazanie twardemu elektoratowi, że było oto tak blisko do zwycięstwa, a przez kilku niepokornych posłów wyszło jak zwykle.
2. Za prezydentury Bidena stosunki z USA nieco osłabły, a teraz Polska może chce coś ze Stanami negocjować i używa Lex TVN jako straszaka. 3. Może chodzi o prężenie muskułów wobec powrotu Tuska. 4. Może to swoista zemsta za zbierane od lat podpisy pod wnioskiem o likwidację TVP Info. 5. Zasłona dymna dla innych spraw, na przykład hakerów, którzy włamali się na konta polskich polityków, co stanowi chyba największą oznakę słabości polskiego państwa od czasów katastrofy smoleńskiej. Oczywiście jest jeszcze jedna opcja, choć raczej mało prawdopodobna, ale spektakularna. Mianowicie, od półtorej roku rząd i całe państwo mają masę problemów wewnętrznych i zewnętrznych. Być może góra uznała już, że dłużej tego nie chce ciągnąć i pragnie zmobilizować opozycję, aby zjednoczyła się i odebrała władzę, zakładając, że nie będą przecież biernie patrzeć na likwidację pluralizmu mediów. Trochę chyba jednak tą opozycję by przeceniali, bo mi się wydaje, że biernie by patrzyła. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Nie chodzi mi tu o samą analizę polskiej polityki partyjnej, ale o pokazanie, w jaki sposób media i politycy tworzą bezsensowną panikę u ludzi, którzy nie pochylą się na chwilę nad analizą.